<laughs> Nie spodziewałam się tego.
Dzień dobry, witam Was w nowym odcinku z Basią, który będzie bardzo wyjątkowy, ponieważ dzisiaj czeka nas kolejna już bitwa youtuberek, bitwa stylizacji.
Hello! Widziałam już ten film z Asią i bardzo jestem podekscytowana i ciekawa, jak sobie dzisiaj poradzimy.
Dzisiejsze stylizacje będą w pełni z Modivo, ponieważ właśnie Modivo jest partnerem dzisiejszego odcinka. W związku z tym znajdziecie w opisie linki do każdej jednej rzeczy.
I jeszcze taki mały bonus, po wystylizowaniu tych wszystkich butów będziemy się stylizacjami zamieniać i zobaczymy, jak to się prezentuje na niskiej kontra wysokiej sylwetce.
Koniecznie piszcie w komentarzach, która wygrała w której stylizacji od 1 do 5, już klasycznie. W opisie tego filmu znajdziecie link do odcinka u Basi, gdzie stylizowałyśmy ubrania na przeróżne okazje. Tutaj stylizujemy rzeczy na co dzień, więc trochę inaczej. A my tymczasem przechodzimy do pierwszej bitwy, pierwszej pary butów. Nasza pierwsza para butów do tego odcinka to EMU, wersja krótka. Teraz są na maksa modne zarówno EMU, jak i buty UGG. I ja miałam w swojej szafie przez chwilę zarówno EMU, jak i UGG. Finalnie zostały ze mną EMU, dlatego je właśnie stylizujemy. No ja uwielbiam na co dzień i jestem ciekawa, co Basia przygotowała.
I ja też jestem ciekawa, dlatego że ja nigdy jakoś nie przepadałam akurat za tymi butami, a w ostatnim czasie coraz bardziej mi się podobają i powiem Ci, że jak zaczęłam tworzyć stylizację, to tak mi się podoba. Ja już nie widzę tej stylizacji z innymi butami.
<laughs>
Ona jest konkretnie pod to i no mega mi się podoba.
No dobra, to sprawdzamy.
Ej, ale fajnie. Jezus, ten sam klimat.
Ale bym przygarnęła twój szalik. Właśnie wiecie co, ja nie wzięłam szalika, bo mam tutaj już golf i kurtkę, którą można tak się tutaj opatulić. Ale wyglądasz cool. Wow, wow.
Starałam się.
Powiem Ci, że trochę inaczej niż zazwyczaj, ale świetnie. A zobaczcie, ja też mam jeszcze czapkę właśnie. Myślę, że ona nie będzie tu wyglądała <laughs> szczególnie szałowo, ale Basia Wam zaprezentuje czapkę na sobie przy zamianie.
Pewnie.
No dobra, kochana, to omawiaj swoją stylizację.
Ja zamówiłam luźne dresowe spodnie, które wsadziłam w emu, do tego sweter, oczywiście, żeby się opatulić wielki szalik. I nie ukrywam, że trochę się inspirowałam Pinterestem, dlatego że ja właśnie nigdy nie miałam tego typu butów i szukałam jakichś takich inspiracji. Wpadło mi zdjęcie dziewczyny ubranej w tym stylu, więc każdą rzecz dopasowałam sobie na Modivo i oto jestem.
O wow, nie no, twoja stylizacja wygląda tak, wiecie, tak kompletnie, pełnie.
<laughs> Ten szalik, o Jezu, to jest po prostu coś genialnego.
Tak, tak, no, powiem Wam, że ten szalik to jest coś, co by tutaj zrobiło całą robotę.
Totalnie.
I u Ciebie, i u mnie. Super, ten szalik to jest w ogóle hit.
Hit. Sobie zamówię.
Zostaje ze mną. Samo bardzo mi się podoba sweterek, on jest z Naked. I też fajne jest to, że pod spodem ma jeszcze jeden. To nie są dwie rzeczy, to jest jedna.
Okej, teraz omówię jeszcze swoją stylizację. Mam torebkę marki Simple. U Basi na kanale było widać też taką czarną. Świetny krój, moim zdaniem bardzo wygodna i dosyć mała, ale mega pojemna, bo ona jest, zobaczcie, jaka tutaj długa. Jeżeli chodzi o spodnie, to tutaj też postawiłam na Naked ze sztucznej skóry i to jest mój hit. Uwielbiam te spodnie, uważam, że świetnie na mnie wyglądają.
O Jezu, ej, bez kitu piękne, że ja je sobie zamówię.
Balona. Za chwilę zamienimy się stylizacjami, więc zobaczysz sama zresztą, jak one wyglądają.
Wiesz, do tych butów okej, ja jestem niska, więc zobaczymy, ale ja bym sobie i takie zamówiła i nosiła do wysokich obcasów. A ty zamówisz ten szalik i będziemy <laughs> siostry bliźniaczki.
To widzisz? Bazowy bawełniany golf, coś, co ja po prostu uwielbiam w te jesienne i zimowe miesiące. No i taka duża, puchowa kurtka, która, no i wiecie, idealna do pośmigania.
Co? Zamieniamy się? Ej, powiem Wam, że cool. Podoba mi się ta stylizacja. Kurtka, okej, jest długa, ale nie jest na tyle, nie wiem, za długa, żebym nie mogła w niej wyjść, bo mam i takiej długości płaszcze, kurtki.
Świetnie wyglądasz w tym, naprawdę. Ta czapka też jest świetna. U mnie nie wyglądała tak dobrze, mam związane włosy, ale u Ciebie też mi się bardzo podoba.
Tak, bardzo fajna, chociaż ja chyba jednak postawiłabym na daszek jakoś, ale za to już spodnie.
Tak.
Spodnie są na mnie troszkę za długie. Zobaczcie, jak mocno tutaj one opadają na dole, co i tak nie zmienia faktu, że chętnie bym je później przymierzyła do wysokich obcasów i wtedy sobie zobaczę, jak to wygląda.
Pierwsza, moi drodzy, stylizacja jest już w sumie za nami, zamiana również, więc teraz lecimy do drugiej pary butów. Druga para butów to Veje, w których jestem absolutnie, słuchajcie, zakochana. Długo zbierałam się do zakupu tych butów, tak właściwie bardzo, bardzo długo i już myślałam, że u mnie nie wylądują. Ale to są tak kultowe buty, że jednak do tego odcinka pasowały idealnie. I teraz stwierdzam, że to jest wybór idealny. One po prostu pasują mi do wszystkiego.
Przepiękne i najlepsze jest to, już nie mogę doczekać, aż zobaczysz moją stylizację, bo będziesz miała flashback. Jestem ciekawa, jak zareagujesz i czy skojarzysz wszystko.
Okej. Okej, nie mogę się doczekać. No dobra, to co? Mierzymy. 3, 4. Gdzieś już to widziałam.
Gdzie? Słuchajcie, to jest moja ulubiona stylizacja z Mediolanu. Ja uwielbiam tą sukienkę. Mało tego, ona jest z Naked i na Naked jest wyprzedana, nie ma już żadnych rozmiarów. Okazało się, że na Modivo jest. Mało tego, jest jeszcze w takim ciemnoszarym kolorze, więc ja już sobie zamówiłam drugą. Coś jeszcze ci <laughs> rzuciło się w oczy?
Zamiennik Basi torebeczki, ten sam odcień.
Ma też dłuższy pasek, także spokojnie możemy ją na siebie zarzucić, tylko ja akurat go odpięłam do tej stylizacji.
Jesteśmy ubrane na zupełnie dwie różne pory roku. Słuchajcie, wzięłam już ten szalik od Basi. Skoro dała, to biorę. Mam też dwie propozycje torebek i tutaj zależy od tego, gdzie bym wychodziła. Jaśniejsza z Guessa moim zdaniem lepiej siedzi kolorystycznie, więc mamy w sumie dwie torebki Guessa. Natomiast tutaj mam wersję Simple, taką wielką.
Gdybym wychodziła gdzieś na cały dzień, to zdecydowanie na nią bym postawiła, bo tutaj zmieścicie pół swojego życia.
I też te same spodnie.
Tak, bo wiecie co, one tak mi podpasowały, że po prostu teraz w nich bardzo często chodzę, zresztą też stylizacje na Instagramie już były.
Ile warstw!
Tak, bo słuchajcie, ja się ubieram na zimną pogodę. Mam też ten sam golf, co w pierwszej stylizacji, ale dołożyłam jeszcze taką obszerną, bawełnianą bluzę z Reeboka.
Okej.
Mam też puchową kurtkę z Naked, więc w sumie trochę tego Naked się teraz pojawiło. Też jedna z ostatnio moich ulubionych rzeczy, jeszcze w połączeniu z tym szalikiem, no to moim zdaniem.
Bosko, ten szalik, nie, ten szalik tutaj idealnie się wpasował.
No dobra, to co? Wymieniamy się?
Pewnie.
<laughs>
Stylizacja piękna, ale obszerna.
Myślę, że jakbyś miała część tych elementów na sobie w połączeniu ze swoimi ubraniami, to byłoby inaczej, a tutaj przez to, że wszystko jest za duże, to jest efekt taki...
Totalnie. Mi się ta stylizacja osobiście bardzo podoba. Jedyne co, podmieniłabym spodnie, no bo akurat po spodniach widać, że one w ogóle nadają całego takiego charakteru za dużej stylizacji. Gdybym zamieniła je na jakieś w moim rozmiarze, albo nawet przylegające, no to myślę, że wtedy stylówka byłaby super, bo kurtka bardzo mi się podoba. I szalik do tego.
Szczerze, ta kurtka wygląda na tobie rewelacyjnie, więc ona jest i na niską, i na wysoką osobę tak naprawdę, bo na mnie te rękawy nie są za krótkie, na ciebie są też takie, wiesz, fajny vibe dają.
Nie, no dla mnie fajne, fajne, bardzo mi się podoba.
No.
Tak samo golf i bluzę, jedyne co to po prostu spodnie, przez to, że są za długie do podmianki. A tak to super i do tych butów też pasują.
Okej.
W ogóle te buty, <laughs> tak mi się spodobały.
Te buty. Te buty. One są tak, słuchajcie, wygodne, ale mają tak idealnie profilowany wkład.
Totalnie.
Połączenie kolorów, które często nosimy, czyli złamana biel, beż, czerń, co sprawia, że pasują do wszystkiego.
Do wszystkiego.
Nie są zbyt sportowe, ale też nie są bardzo randomowe.
Ja na przykład jestem bardzo bardziej sportowo ubrana, ty bardziej elegancko, bo tu mamy elegancką torebkę, elegancką sukienkę, a ja i tak właśnie dopasowałam te buty do tego, bo uważam, że białe sneakersy pasują tak naprawdę do wszystkiego.
No ale omówmy jeszcze moją sukienkę. Przepiękna, jakby to, jak ona podkreśla figurę jako całokształt, to jest jakaś rewelacja. Tylko po prostu musiałabym mieć o rozmiar większą, wtedy to też lepiej by się ułożyło. Bardzo mnie kusi, żeby zamówić jednak o jeden rozmiar większą, bo też...
Polecam! Ta sukienka to jest hit mojego Instagrama. Wszyscy o nią pytają. Chyba mogę tylko dodać, że łapcie ją z opisu, póki jeszcze jest, bo wiem, że szybko się wyprzedaje. Musisz kupić, zanim opublikujesz film.
Teraz przechodzimy do stylizacji numer 3 i Barbaro, decyduj, które buty? Wybieraj.
Dawaj czarne kozaki.
To są tak kowbojki.
Bo kowboj, dobra, jeszcze raz.
Barbaro, teraz decyzja należy do ciebie, co jako kolejne stylizujemy?
<laughs> Lofersy.
Loafersy.
Nie spodziewałam się tego.
Loafersy z Vagabond to nasz kolejny wybór. Powiem Wam, że ja markę Vagabond uwielbiam. One są tak porządnie wykonane.
To jest chyba coś, co bardzo mi się z Tobą kojarzy. Wiem, że lubisz, wiem, że masz kilka par. Ja sama ostatnio nabyłam swoją pierwszą i uwielbiam, pokochałam je i tyle świetnych stylizacji można z nimi zrobić, więc już się nie mogę doczekać, aż Ci pokażę moją.
No to siup.
Ty masz lżejsze stylizacje.
Troszkę tak, bo ja się nie sugerowałam zimą, tylko stylem. Bardzo chciałam połączyć to z podkolanówkami. Bardzo. Dlatego też stąd krótkie biker shorty, marynarka związywana w talii, malutka czarna torebka.
Super. I jeszcze naszyjnik taki charakterystyczny.
Tak. Stwierdziłam, że dodam jeszcze coś mocnego, coś takiego cięższego i stąd właśnie taki łańcuch.
Wow. No a jeżeli chodzi o mnie, to tutaj też postawiłam na czerń. Jak widzicie, ubrałam się dosyć mocno już warstwowo, ciepło. Mamy rajstopy w sumie taka sama grubość jak u Ciebie. Czarne skarpety, loafersy, które uwielbiam, te są bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o spódnicę, to to jest już moja druga tego typu w szafie.
Ej, ja myślałam, że ty masz sukienkę i na to sweter.
Nie, to jest spódnica midi.
O Jezu, <laughs> jaka piękna!
Jest wykonana z bawełny i właśnie ma też tak delikatnie elastyczny materiał, taki sweterkowy. Do tego sweter, który Ty już widziałaś w swoim filmie. Zrobiłam taki oto trik z paskiem, który też zresztą bardzo lubię. Normalnie ten sweter sięga mniej więcej dotąd. Mała czarna torebka i sweter, który uwielbiam w paski. On ma też dobry skład. Sweter jest bawełniany, tutaj wszystko ma dobre składy, więc jestem z tego dumna.
Piękne. Piękna stylizacja. Ja w ogóle uwielbiam swetry w paski, zresztą teraz są bardzo modne, także to fajny, bardzo fajny dodatek.
Ale teraz coś, co ciekawi mnie najbardziej, czyli nasza zamiana.
Mnie też.
No to co, skaczemy?
Pewnie.
Słuchajcie, ja myślałam, że będzie większa różnica, szczerze. A te rzeczy się jakoś dopasowały w miarę, bo spodziewałam się, że na tobie będzie to totalnie, tak wiecie, za długie, za luźne, a się okazuje, że nie jest źle.
No. Tak mówisz. Co prawda do takich butów dopasowałabym jednak coś krótszego, żeby trochę tej nogi odsłonić, ale spódnica sama w sobie jest fajna, tylko ją już bym zestawiła na przykład z jakimiś botkami albo kozakami, z czymś wyższym na obcasie i bardzo spodobała mi się ta torebka.
Okej. Mi również, dlatego ją zamówiłam. To mi się podoba.
A dziękuję.
Naprawdę, jakby
I w ogóle na tobie fajnie ta marynarka leży.
jest trochę za mała. Moim zdaniem, dlatego że po pierwsze rękawy tak na styk, po drugie widać mi tu biustonosz, ale generalnie uważam, że wyglądam w tej stylizacji dobrze. Co mnie tak zaskoczyło, ale to tak mnie to zaskoczyło, wiecie, ubrałam całość, spodziewałam się nie wiadomo czego w lustrze, patrzę i tak
Bardzo fajnie. Jest fajnie.
not bad. <laughs> Mam też dla Basi na sam koniec płaszcz. Płaszcz, którego tutaj nie założyłam, ale chciałabym, żeby go założyła Basia, bo jak go znalazłam, to byłam z tego naprawdę dumna, dlatego że on jest wełniany.
Uuu.
Ma też korzystną cenę na wełnę.
Fajny. Bardzo ładny.
No właśnie, ja lubię na niższych osobach często te oversize'owe rzeczy, bo to wygląda świetnie i rękawy też są właśnie dłuższe. Zobacz też, że one mają regulację.
One są podwinięte.
Tu masz za długie?
A teraz tak.
Tak.
A tutaj mam podwinięty i w ogóle bardzo ładnie wygląda to podwinięcie. Podoba mi się. Nawet chyba bardziej niż tak klasycznie puszczony.
Więc bonusowo po prostu musiałam Wam pokazać, bo jestem zadowolona z tego, że to znalazłam. No i co? Lecimy dalej. Pozostajemy przy marce Vagabond. Teraz coś, co jest na maksa w trendach.
Ale też dla mnie to jest taki ponadczasowy klasyk, czyli długie kowbojki. Kowbojki, które są świetnie wykonane, już od razu widać.
Przepiękne, bardzo zgrabne, bardzo eleganckie i to jest moja ulubiona stylizacja, jaką przygotowałam dzisiaj w tym filmie.
Wow, jaka sukienka!
Wow, fajne!
My mamy dobrą reakcję.
<laughs> Twoja stylizacja jest genialna, totalnie bym się tak ubrała. W ogóle to jest taki must have w szafie. No, wydaje mi się, że mam wszystkie rzeczy podobne i takie kurtki ciężkie i sweterek, sweterkową sukienkę czarną i tego typu buty. Wszystko jest po prostu...
Ja tak patrzę, bo po prostu nie spodziewałam się, że na co dzień wybierzesz taką kreację. Ale widzę, że ty idziesz na fulla każdego dnia.
<laughs> Takie paski są bardzo modne w sukienkach, spódnicach i ja przez długi czas czegoś takiego szukałam. No i w końcu mam.
Mega, szczerze mega i jeszcze idealna na ciebie długość, bo dzięki temu, że buty mają minimalny obcas, taki nie za duży, to nie szurasz po ziemi, tylko jest nad.
To nie szuram po ziemi.
Świetnie.
Do tej stylizacji też dobrałam bardziej oversize'ową marynarkę i zamiast swojego klasycznego rozmiaru, czyli XS, zamówiłam rozmiar M, żeby właśnie była taka bardziej obszerna, dlatego że mam tutaj już bardzo ładnie dopasowaną sukienkę.
Większa.
O, teraz widać, super się układa, bo naprawdę jest idealna.
U mnie ten strój jest prostszy, nie ma co ukrywać, ale powiem Wam, że to jest coś takiego, na co zdecydowanie stawiam na co dzień, ponieważ każdy element jest bardzo wygodny. Mamy buty, które są dla mnie no, naprawdę wygodne na maksa. Do tego sukienkę, która jest idealną sukienką, taką jakiej szukałam dosłownie od ponad roku, dlatego że po pierwsze, zobaczcie, ma na mnie idealną długość, nie podwija się, jest obcisła, ale nie zbyt obcisła, tylko tak idealnie podkreśla figurę. Rozcięcie jest do perfekcyjnego miejsca i no jakby ta sukienka spełnia absolutnie wszystkie moje wymagania. Do tego ma golf, dzięki czemu jest ciepło, to jest taka idealna baza z dobrym składem, więc to jest taka też moja kolejna perełeczka.
Ej, ale właśnie
Do tego torebka bagietka, no i hit ostatnich miesięcy, czyli kożuszek. Co fajne, to on jest cały tutaj kożuszkiem, nie tylko na kołnierzu i końcówkach rękawków, tylko po całości. No dobra, to co?
pięknie.
Wymieniamy się.
Zamiana. Okej, ale jak u Ciebie jest krótka ta sukienka.
Co nie?
Krótka, ale szczerze mówiąc właśnie tak chciałabym, żeby wyglądała na mnie.
A moim zdaniem rewelacyjna opcja na przykład właśnie jakieś wieczorne wyjście, czy też na festiwal. Na co dzień bym jej raczej nie założyła, ale to moja taka osobista preferencja.
Ja bym założyła.
No.
A u mnie sukienka przepiękna, dosyć długa, ale taka bardzo komfortowa i z wielką chęcią bym w takiej wyszła na co dzień. Tak samo ten kożuch. Piękny, cieplutki i czuć w ogóle taką...
Mięsisty.
Jest taki ciężki, taki...
<laughs>
<laughs> Czuję, że byłoby mi w nim bardzo ciepło.
Na koniec zostawiłyśmy coś, co obie uwielbiamy, czyli Inuiki.
Inuiki. Każda z nas ma po jednej innej parze.
Twarz.
Ja mam kremowe, Kasia ma takie beżowe, a dzisiaj będziemy stylizowały ciemny, czekoladowy brąz.
Które są chyba najpiękniejsze. Dobra, to co?
Lecimy stylizować.
Uuu, jaka brązowiutka dziewczyna!
No ja poszłam full brąz, nawet sweter pod spodem.
Od A do Z. Ej.
Też jest czekoladowy. Nie.
Pokaż metkę. Tak!
To jest ten sam?
Tak, i to jest teraz mój ulubiony brązowy golf. On jest tak miły.
Jezu, tak, to prawda. I on jest w wielu kolorach. Ja też na to zwróciłam uwagę.
On ma też dobrą cenę i dobry skład. Ej, Barbaro, dziękuję za ten szalik. Jak widać, wpadłam w pewien zachwyt na jego punkcie i stwierdziłam, dobra, skoro już Basia dała, to wymieniłam szalik, który miałam wcześniej przygotowany, konkretnie na ten i on robi każdą stylizację.
Przydał się. A ja, słuchajcie, zabrałam Kasi torebkę. Była to taka oto czekoladowa torebka, bo chciałam pójść w full czekoladkę. Tobie by pasowała.
Ta mi bardziej pasuje.
A daj mi tą. To mnie chyba ta niż ta.
Tak. Dobra, to to jest oficjalna wersja naszych stylizacji. Wow, widzicie? Współpraca to jednak to. Przygotowałam taką stylizację, w jakiej chodziłam w zeszłym roku najczęściej, czyli właśnie leginsy, golf i na to jakaś kurtka, szalik. To jest moja sprawdzona stylówka, wiadomo, też skarpety dłuższe.
No to słuchaj tego, bo ja zrobiłam identyczną stylizację, jak chodziłam całą zimę w zeszłym roku, tylko w beżowej wersji, bo przecież ja mam beżowe inuiki i właśnie do nich chodziłam w takich beżowych, skórzanych spodniach.
Beżowej!
Beżowy kożuszek, beżowy golf, więc to jest właśnie odwzorowanie mojej zeszłorocznej stylizacji.
Pokazujemy w tym filmie takie codzienne stylizacje, więc myślę, że pod tym względem spisałyśmy się na medal. No a teraz czas na ostatnią zamianę tego odcinka, więc...
Lecimy się przebrać.
Piękna stylizacja.
<laughs> Fioletowy też mi się podoba, bardzo ładnie. Fajna zamiana. Jedyne co, to u mnie delikatnie za duże są leginsy. Tutaj tak mi odstają.
A u mnie <laughs> są ciasnawe, bo my po prostu mamy trochę inny rozmiar.
Ale tak, wszystko prezentuje się pięknie i totalnie zostawiłabym właśnie tą kurtkę z tymi brązowymi inuikami.
No i tak, moi drodzy, to w sumie wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Dajcie znać w komentarzach, jak dałyśmy sobie radę. Jesteśmy bardzo ciekawe. Wpadajcie do Basi na drugą część filmu. Link w opisie.
Zapraszam.
Też w opisie linki do wszystkich, wszystkich, wszystkich rzeczy z tego filmu. No dobra, to my już się z wami żegnamy. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Pa, pa!
Pa!